Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 7 marca. Dzisiaj mamy 7 stopni, piękne słoneczko i dzisiaj chciałbym Wam nagrać filmik, jak pielęgnować krokusy. Najpierw Wam je wszystkie pokażę, później będę opowiadać. Zobaczcie, tu mam takie pomarańczowe, tu fioletowe już przekwitają. Tutaj dopiero wychodzi krokus. O, tu też jest. Zobaczcie, jeszcze Wam pokażę. W ogóle zobaczcie, jakie już są duże tulipany. Tutaj, o, jeszcze nie kwitną, ale już są pączki. Tutaj będą fioletowe krokusy. Tutaj Wam pokażę, są białe krokusy, też bardzo ładne. Zaczynają dopiero kwitnąć. Tutaj fioletowe zaczynają kwitnąć. Tutaj już fioletowe przekwitają. Pokażę Wam dalej. Tutaj fioletowe zaczynają kwitnąć. O, tutaj też. W ogóle mam fajne kolory w tym roku krokusów. A tutaj są takie brudno-białe, takie trochę żółte i jest jeden fioletowy. Jeszcze tam kilka mi się nie rozkwitło, ale to Wam pokażę już w następnym odcinku, jak się już rozkwitną. To teraz Wam opowiem o krokusach. Krokusy sadzimy cebulki na jesień. Najlepiej jest to zrobić w październiku i w listopadzie. Można też w grudniu, jeżeli jest w miarę ciepło. Krokusy sadzimy na 3 głębokości cebulki i po prostu ich nie podlewamy, zostawiamy i sobie wczesną wiosną, a właściwie nawet późną zimą wykiełkują. Jaką ziemię lubią krokusy? Krokusy lubią ziemię lekko kwaśną i nie lubią ziemi podmokłej, ale to już się tyczy nie tylko krokusów, ale wszystkich kwiatów cebulowych, bo wtedy po prostu ich cebule zgniją. Krokusy nie ma tak jak z niektórymi kwiatami, na przykład tulipanami, że w drugim roku już nie będą tak ładnie kwitły od posadzenia, że w pierwszym roku od posadzenia ładnie kwitną, a w drugim nie. Tutaj tak nie ma w przypadku krokusów, chociaż już po paru dobrych latach to mogą trochę się już te cebulki postarzyć i po prostu trzeba co jakiś czas dosadzać.
Krokusy lubią stanowisko, miejsce, na którym rosną, słoneczne, może być półcieniste, bardzo fajnie wyglądają w trawnikach. Co jeszcze? Nawet jak gdzieś macie rabatę, na której jest jakieś wysokie drzewo, co ma gałęzie, to też je tam posadźcie, bo po prostu jeszcze teraz jak one kwitną tak w marcu, to jeszcze to drzewo nie daje tyle cienia, co będzie dawać później. No i krokusy mogą występować w wielu kolorach, w pomarańczowym, w różnych odcieniach fioletu, w bieli, żółci. Naprawdę bardzo ładne i duże jest ich kolorów. Najładniej wyglądają tak posadzone w grupach. Wtedy ładnie wyglądają. Nie tak, że jeden tu, drugi tam. Najładniej wyglądają w grupach. A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tutaj już trochę część już przekwita. To po prostu tutaj urywamy tego przekwitniętego kwiatka i tak zostawiamy i nie obcinamy tych liści, bo te liście muszą żółknąć. Dobrze, żeby na rabacie były inne kwiaty, które zwrócą bardziej uwagę niż te później już takie żółte, brzydkie liście. No dobra, no to już wszystko na tym odcinek. Subskrybujcie mój kanał, dodawajcie łapki w górę, piszcie komentarze, oglądajcie moje filmiki, więc na razie.